Stadionu w Nowej Hucie sympatyków żużla witają serdecznie Marek Lewczuk i Robert Noga. W ósmej kolejce o drużynowe mistrzostwo drugiej ligi Wanda Realbud Kraków podejmuje J A G Speedway Łódź. Goście w następującym składzie: z jedynką Mirosław Daniszewski, z dwójką Waldemar Szuba, z trójką Cezary Obiżyc, z czwórką Sławomir Tronira, z piątką Andrzej Rzepka, z szóstką Piotr Rębacz, z siódemką Paweł Świerz i z ósemką rezerwowy zawodnik Paweł Mitura. Trenerem jest Mieczysław Nowak, gorzowianin. Natomiast Wanda Realbud Kraków z dziewiątką Zoltan Adorjan, z dziesiątką Sławomir Sitek, z jedenastym numerem Romuald Janus, z dwunastką Tomasz Sroczysz, z trzynastką Jarosław Łukaszewski, z czternastym numerem Maciej Maciejewski, z piętnastką Dariusz Fijałkowski i z numerem szesnastym kapitan zespołu Jacek Kalinowski. Oglądają Państwo pierwszy wyścig, w którym wystartowali w kasku żółtym Mirosław Daniszewski, w kasku czerwonym trzydziestoczteroletni Węgier Zoltan Adorjan, w kasku białym Waldemar Szuba i w kasku niebieskim Sławomir Sitek. Na prowadzeniu para żużlowców gospodarzy, w niebieskim Sławomir Sitek, który do tego spotkania spisywał się nie najlepiej. Tuż za nim blokujący umiejętnie, ubezpieczający w zasadzie prowadzącego kolegę z drużyny Adorjan. Szkoda, że nie przyjechał kontuzjowany Sam Ermolenko, który doznał groźnej kontuzji w drugiej Grand Prix Mistrzostw Świata we włoskim Lonigo. Sitek na prowadzeniu, Adorjan drugi, trzeci Daniszewski i czwarty Waldemar Szuba.
Po dwóch wyścigach prowadzą więc gospodarze dziewięć do trzech. Tego można było się spodziewać, skoro w wyścigu drugim nie jechał sam Ermolenko, a teraz wyścig trzeci, tor pierwszy, kask czerwony Jarosław Łukaszewski, obok Andrzej Rzepka w kasku żółtym, Maciej Maciejewski w kasku niebieskim i Piotr Rębacz w kasku białym. Maciejewski i Rębacz to oczywiście zawodnicy młodzieżowi. Start, bardzo dobry start pary gospodarzy, ale tam na pierwszym miejscu Piotr Rębacz w kasku białym, w kasku czerwonym, za nim Jarosław Łukaszewski już atakuje młodzieżowca zespołu z Łodzi i chyba wyjdzie na prowadzenie, próbował zablokować Rębacz przy bandzie, ale Łukaszewski był szybszy. Na miejscu trzecim Andrzej Rzepka i daleko z tyłu Maciej Maciejewski. Już odskoczył Łukaszewski, ma w tej chwili bezpieczną przewagę, dwa okrążenia, więc połowa wyścigu za nami i jak na razie wszystko wskazuje na to, że będziemy świadkami pierwszego w dniu dzisiejszym Remisu. Jarosław Łukaszewski, duża przewaga nad Piotrem Rębaszem, trzeci Andrzej Rzepka i na miejscu czwartym, daleko, daleko z tyłu mający kłopoty z motocyklem Maciej Maciejewski. Jarosław Łukaszewski, wychowanek gorzowskiej Stali. Piotr Rębacz też zresztą pochodzi z Gorzowa, to syn Jerzego Rębacza, jednego z najlepszych żużlowców w historii polskiego speedwaya. I już ostatnia prosta. Jarosław Łukaszewski na jednym kole, pierwsze miejsce, drugi Piotr Rębacz, trzeci Andrzej Rzepka i na miejscu czwartym Maciej Maciejewski. Paweł Mitura w kasku żółtym zastąpi Cezarego Owirzyca. A w wyścigu tym oprócz Mitury wystąpią Dariusz Fijałkowski z toru pierwszego w kasku niebieskim, obok Paweł Spies, na torze trzecim Romuald Janusz, który wygrał swój pierwszy wyścig, no i na torze czwartym wspomniany Paweł Mitura. W wyścigu trzecim jego zwycięstwa Jarosław Łukaszewski uzyskał najlepszy jak dotąd czas siedemdziesiąt dwie sekundy i osiem dziesiątych, ale do rekordu toru jeszcze troszeczkę brakuje. Zenon Czapska ustanowił tenże rekord dwudziestego pierwszego kwietnia bieżącego roku. Uzyskał czas siedemdziesiąt sekund i osiem dziesiątych. Zły pokrowiec ma nałożony zawodnik zespołu gości. Junior Paweł Spies to wychowany z Tarnowskiej Unii i ciekawostka, właśnie na tym torze w Krakowie ten zawodnik zadebiutował przed trzema laty w jednej z rund eliminacyjnych młodzieżowych drużynowych mistrzostw Polski. A więc Dariusz Fijałkowski, Paweł Spies, Romuald Janusz i Paweł Mitura, wyścig czwarty. Bardzo dobry start znowu pary krakowskiej i niespodzianka Janusza, za nim junior młodziutki Dariusz Fijałkowski. Na pięć jeden prowadzą więc gospodarze. Powtarza się ta sytuacja, teraz jadą środkiem toru, blokują parę gości. Romuald Janusz, dalej Dariusz Fijałkowski. Powinien Janusz poczekać na swojego młodszego kolegę. On na pewno będzie ostro naciskany przez rywali, szczególnie przez Pawła Miturę, który jedzie na pozycji trzeciej, ale jak na razie młodziutki zawodnik Wandy doskonale broni się przed tymi atakami. Teraz troszeczkę za szeroko chyba pokonał ten łuk, ale nadal ma bezpieczną kilkunastometrową przewagę. Jeszcze Jedno okrążenie do zakończenia tego wyścigu. Nie zmienia się sytuacja. Nadal na pięć jeden jadą gospodarze. No i wielką niespodziankę krakowskim kibicom sprawia w tym wyścigu Dariusz Fijałkowski. Ostatni wiraż, pozycja Romualda Janusa jest niezagrożona. No i Dariusz Fijałkowski chyba będzie na drugiej pozycji. Tak jest, nie dał mu rady Paweł Mitura. A więc pięć do jednego dla Wandy Realbud. Zwycięża Romuald Janus przed Dariuszem Fijałkowskim, trzeci jest Paweł Mitura i czwarty Paweł Śpiew. Pięć punktów dopisujemy Wandzie, więc gospodarze mają ich siedemnaście, jeden punkt dla gości, a więc punktów siedem i aktualny rezultat siedemnaście do siedmiu dla Wandy Realbud. A to już wyścig szósty, jest w nim jedna zmiana. Tomasza Krotysza zastąpi Jacek Kalinowski, wychowanek gdańskiego Wybrzeża, który od tego sezonu jeździ w Wandzie Realbud. Na torze pierwszym w kasku białym Sławomir Tronina, na torze drugim w kasku niebieskim powinien jechać Jacek Kalinowski, ale widzę go na torze czwartym. Na torze drugim ustawił się natomiast Zoltan Adorian w kasku czerwonym, a na torze trzecim Mirosław Daniszewski w kasku żółtym. Tronina, Kalinowski, Daniszewski i Adorian. Bardzo dobry start Jacka Kalinowskiego i Sławomira Troniny. Kalinowski przebił się do przodu. Tronina troszeczkę wywiózł zawodnika węgierskiego i teraz jest na drugim miejscu, ale już atakuje Węgier po zewnętrznej i chyba będzie szybszy na wyjściu z łuku. Tak jest. Na miejscu drugim Zoltan Adorian, a prowadzi Jacek Kalinowski. Sławomir Tronina ma defekt motocykla i chyba nie będzie kontynuował jazdy. A więc kolejny wyścig, który układa się po myśli zespołu gospodarzy. Jacek Kalinowski, któremu spadł pokrowiec. Na miejscu drugim Zoltan Adorian. Na miejscu trzecim Mirosław Daniszewski i Sławomir Tronina, jak widzę, poza kadrem kontynuuje jazdę. Ostatnie okrążenie mają zawodnicy prowadzący. Nie dał się zdublować Sławomir Tronina, ale nie zmienia to postaci rzeczy, że wygrywa para gospodarzy podwójnie. Jacek Kalinowski przed Zoltanem Adorianem, a na miejscu trzecim linię mety przeciął Mirosław Daniszewski. Proszę Państwa, przed nami wyścig siódmy, w którym pojedynkować się będą młodzieżowcy.
Wiadomo, że w zespole gospodarzy nie startuje najlepszy junior Mariusz Niemczura. Na treningu na początku sezonu odniósł kontuzję, która uniemożliwia mu starty. Rozmawiałem z Mariuszem przed spotkaniem w parkingu. Nosi jeszcze ochronny gorset na kręgosłupie. Powiedział, że za dwa miesiące ma się zgłosić do kontroli. No i wtedy zapadnie decyzja co do ewentualnych dalszych jego startów. A kogo zobaczymy w tym wyścigu? Na torze pierwszym w kasku białym ustawił się Piotr Rembas, obok w kasku niebieskim Maciej Maciejewski, na torze trzecim w kasku żółtym Paweł Świerz i na torze czwartym w kasku czerwonym Dariusz Fijałkowski. Dobry start Rembasa, przeciął drogę rywalom, wysunął się na czoło, ale za szeroko chyba poszedł i teraz walczy ramię w ramię z Dariuszem Fijałkowskim. Jest jeszcze pierwszy Rembas, drugi Fijałkowski, teraz atakuje go Paweł Świerz, ale Fijałkowski utrzymuje drugą lokatę. Maciej Maciejewski jak na razie jedzie daleko z tyłu. Piotr Rembas na pewno najbardziej doświadczony z czwórki startujących zawodników, powiększa swoją przewagę. Do klasy jego ojca jeszcze mu dużo, dużo brakuje, ale jeśli Piotr będzie robił postępy, to kto wie. A teraz też Paweł Świerz atakuje Dariusza Fijałkowskiego. Ładna walka o drugą pozycję. Krakowianin odpiera jednak jak na razie ten atak. Po wewnętrznej atakuje Świerz. Jeszcze jedno okrążenie. Nie daje się jednak Fijałkowski. Bardzo ładny pojedynek w wykonaniu tej dwójki młodych zawodników. Piotr Rembas, olbrzymia kilkudziesięciometrowa przewaga. Błąd, fatalny błąd Pawła Świerzba, ale chyba spowodowany defektem motocykla. No i dlatego nie kończy wyścigu Paweł Świerz. Wyścig natomiast kończy się remisem. trzy do trzech zwycięża Piotr Rembas, drugi jest Dariusz Fijałkowski, trzeci Maciej Maciejewski, a Paweł Świerz ma defekt. trzy do trzech i po siedmiu biegach prowadzą gospodarze dwadzieścia osiem do czternastu.
Czuba, tak? Wygrał. Dwunastopunktowa przewaga przed startem do dziewiątego wyścigu. W kasku niebieskim w miejsce Sławomira Sitka Stanisław Skowron desygnuje Jacka Kalinowskiego. W czerwonym Zoltan Adorjan z pierwszego pola startowego. W żółtym Cezary Obiżyc i w białym Sławomir Tronina.
trzydziestoczteroletni Madziar, brązowy medalista Mistrzostw Świata sprzed pięciu lat, kiedy to na torze niemieckim w Landshut ze swoim rodakiem Sandorem Tihanim wywalczył niespodziewanie brązowy medal w parach. Na prowadzeniu Jacek Kalinowski, gdańszczanin w barwach Wandy Realbud Kraków, poczyna sobie w tym spotkaniu bardzo dobrze w pierwszym swoim starcie, kiedy zastąpił właśnie Sitka, podobnie jak teraz wywalczył trzy punkty, no i oczywiście teraz jedzie pewnie ubezpieczany przez Adoriana po kompletną zdobycz punktową. Na trzeciej pozycji Sławomir Tronina w dwóch startach zaledwie dwa punkty, ale jeszcze gorzej. Chciałem powiedzieć Cezary Owiżyc, ale w jego miejsce oczywiście Paweł Mitura. Adorian został przepuszczony w koleżeński sposób, nie wiem czy w sportowy, przez Jacka Kalinowskiego. Na trzecim miejscu Sławomir Tronina i na czwartym miejscu wypożyczony z Leszczyńskiej Unii do Speedway J A G Łódź Paweł Mitura. A zatem podwójne zwycięstwo gospodarzy pięć do jednego i po dziewięciu biegach Wanda Realbud Kraków na nowohuckim torze prowadzi z zespołem Jagu Speedway Łódź trzydzieści pięć do dziewiętnastu.
Przed nami wyścig jedenasty, a w nim jedna zmiana, której zresztą można się było spodziewać. Nie pojedzie Cezary Owiżyc, w jego miejsce z rezerwy taktycznej pojedzie natomiast Waldemar Szuba. Jego partnerem będzie Paweł Świerzb, który, jak widzę, zmienił motocykl. Widocznie tamten nie sprawował się najlepiej. Świerzb w kasku białym, Szuba w kasku żółtym. Rywalami będą Jarosław Łukaszewski, niepokonany jak dotąd w kasku czerwonym, oraz junior Maciej Maciejewski. trzydzieści sześć do dwudziestu czterech. Teoretycznie przyjezdni mają jeszcze szansę na wygranie tego spotkania, stąd taka taktyczna roszada trenera Mieczysława Woźniaka. Bardzo dobry start Jarosława Łukaszewskiego, pierwszy do łuku i pognał za nim Waldemar Szuba w kasku żółtym, trzeci jest Świerzb, czwarty Maciejewski, a więc jak na razie na trzy trzy układa się ten wyścig. Łukaszewski wąsko przy krawężniku i za nim Waldemar Szuba.
Na pewno atakował będzie zawodnik z Łodzi. Teraz Łukaszewski szerzej pokonał ten łuk. Nie pozwolił się po zewnętrznej zaatakować rywalowi i utrzymuje kilkunastometrową przewagę. Połowa wyścigu za nami. Jarosław Łukaszewski, numer trzynaście, kask czerwony. Jak na razie wygrał dwa wyścigi i zmierza po zwycięstwo również w trzecim swoim starcie. Z tyłu też sytuacja nie ulega zmianie. Paweł Świerz daleko przed Maciejem Maciejewskim. Ostatnie okrążenie. Jarosław Łukaszewski przez lata reprezentował Stal Gorzów. Teraz zawodnik krakowskiej Wandy atakuje Waldemar Szuba po zewnętrznej, spróbuje, ale chyba nie da rady, nie. Jarosław Łukaszewski minimalnie, ale pewnie. Na miejscu drugim Waldemar Szuba, trzeci Paweł Świerz i czwarty Maciej Maciejewski. trzy do trzech w wyścigu jedenastym i aktualny rezultat spotkania trzydzieści dziewięć do dwudziestu siedmiu dla Wandy Realbud. Jacek Kalinowski, rezerwowy Wandy Realbud, po raz czwarty pojawi się na torze za Tomasza Kotysza. Jego partnerem jest Zoltan Adorian, a rywalami Waldemar Szuba i Andrzej Rzepka. Wyścig dwunasty i bardzo dobry start pary krakowskiej Zoltan Adorian po zewnętrznej, a przy krawężniku Jacek Kalinowski. Tym razem nie poczekałem Madziar na kolegi z drużyny, pędzi do przodu, ale Kalinowski radzi sobie bardzo dobrze, podąża jego śladem za plecami Adoriana i na pięć jeden jak na razie dla gospodarzy układa się ten wyścig. Na miejscu trzecim Waldemar Szuba goni Kalinowskiego, atakuje po zewnętrznej, ale tym razem Kalinowski jeszcze jest szybszy, ogląda się nerwowo i po zewnętrznej konsekwentnie Waldemar Szuba. Zakopał się teraz troszeczkę, jak Państwo widzieliście, i stracił nieco dystansu. Trzecie okrążenie dobiega końca, nie zmienia się sytuacja. Na pięć jeden prowadzą gospodarze. I jeżeli wygrają ten wyścig pięć do jednego, to praktycznie rozstrzygną tym samym losy dzisiejszego pojedynku. Zoltan Adorian przed Jackiem Kalinowskim. Ostatni wiraż i już nic się nie zmieni. Pięć punktów dla Wandy Realbud Kraków, jeden dla J A G Speedway, a więc gospodarze prowadzą czterdzieści cztery do dwudziestu ośmiu.
Goście nie rezygnują. Piotr Rembas jako rezerwa taktyczna za Sławomira Traninę, wraz z nim Mirosław Daniszewski, a przeciwko nim Sławomir Sitek i Jarosław Łukaszewski. Dobry start tym razem Sławomira Sitka. Łukaszewski niepokonany dotąd, wypchnięty pod bandę, a Piotr Rembas teraz po zewnętrznej obejmuje prowadzenie. Jarosław Łukaszewski jedzie ostatni, to na pewno spora niespodzianka, ale ma jeszcze trzy okrążenia na to, aby przebić się do przodu. Prowadzi Piotr Rembas, drugi Sławomir Sitek po bardzo dobrym starcie, a Łukaszewski atakuje teraz Mirosława Daniszewskiego. Piotr Rembas niezagrożony, zmierza do mety na pierwszej pozycji, połowa wyścigu za nami. Teraz spada Sławomir Sitek, wyprzedza go Mirosław Daniszewski, a więc goście prowadzą pięć do jednego. Jedno okrążenie przed zakończeniem tego wyścigu. Przypomnę, w tym roku obowiązuje nowy regulamin, który mówi, że jeżeli dwa zespoły na mecie sezonu zgromadzą jednakową ilość punktów, to o kolejności w tabeli decyduje bilans bezpośrednich spotkań między nimi. Stąd każdy wyścig może być ważny, a ten trzynasty wyścig dzisiejszego meczu wygrywają goście pięć do jednego. Pierwszy na linii mety melduje się Piotr Rembas, a za nim Mirosław Daniszewski. Trzeci jest Sławomir Sitek i czwarty Jarosław Łukaszewski.
Przedostatni czternasty wyścig spotkania Wandy Realbud Kraków na Nowohuckim torze z Jagiem Speedway Łódź, osłabionym brakiem słynnego amerykańskiego żużlowca Sema Ermolenko. W kasku żółtym Mirosław Daniszewski, w czerwonym Romuald Janusz, w kasku białym Andrzej Rzepka i w niebieskim Jacek Kalinowski. Kalinowski, podobnie jak jego klubowy kolega Janusz, zdobył osiem punktów w czterech startach i chyba teraz również żużlowcy krakowscy będą na dwóch czołowych miejscach. Bardzo ładnie w kasku niebieskim właśnie gdańszczanin objechał obu żużlowców gości i teraz jest na prowadzeniu przed Romualdem Januszem. czterdzieści pięć do trzydziestu trzech prowadzą podopieczni trenera Stanisława Skowrona. Daleko, daleko w tyle został już Andrzej Rzepka, który w czterech startach zgromadził zaledwie cztery punkty. Szkoda, jeszcze raz powtarzam, wielka szkoda, że słynny Sadem Sem wczoraj odniósł kontuzję we włoskim Lonigo w tym dwudziestym biegu i nie mógł przyjechać do Krakowa.
Chyba defekt w silniku motocykla Rzepki. Oczywiście osamotniony Daniszewski, mający kilkumetrową stratę do Janusza. Nie ma tutaj chyba najmniejszych szans. Tak jest. Kalinowski trzy punkty, Janusz dwa i Daniszewski na trzeciej pozycji jeden punkt. Szóste podwójne zwycięstwo, pięć do jednego żużlowców Wandy Realbud Kraków w meczu z Jagiem Speedway Łódź. Ostatni, piętnasty wyścig tego spotkania przy stanie pięćdziesiąt do trzydziestu czterech dla Wandy. W czerwonym Adorjan, w żółtym Rembas, w niebieskim Łukaszewski i w białym Szuba. Czy Piotrowi Rembasowi, temu utalentowanemu dwudziestolatkowi z Gorzowa Wielkopolskiego, uda się pokonać tutaj trzydziestoczteroletniego, znakomitego węgierskiego żużlowca Zoltana Adorjana? Przyleciał prosto z Wysp Brytyjskich, gdzie jego zespół Sheffield jeździł w ligowym meczu. Jest zmęczony. Dwukrotnie przyjechał na drugiej pozycji, dwa razy wygrał swoje starty. Zoltan Adorjan z pierwszego pola startowego, obok niego Piotr Rembas, Jarosław Łukaszewski i Waldemar Szuba. Taśma! Powtórka ostatniego piętnastego wyścigu. Piotr Rembas został wykluczony za dotknięcie taśmy i oczywiście nie dojdzie do jego konfrontacji pasjonująco zapowiadającej się z Zoltanem Adorjanem. Tymczasem Waldemar Szuba niespodziewanie na pierwszym łuku wyszedł przed trzydziestoczteroletniego Madziara. Być może jednak Adorjan jest zmęczony tymi ciągłymi dojazdami z Wysp Brytyjskich do niemieckiego Güstrow i tutaj do Krakowa. Szuba w pięciu startach wywalczył dla łódzkiej drużyny osiem punktów. Raz wygrał swój wyścig. Adorjan dziesięć punktów w czterech startach i proszę Państwa, Jarosław Łukaszewski również w czterech startach dziesięć punktów. szesnaście punktów przewagi podopiecznych trenera Stanisława Skowrona. W ubiegłym roku sześćdziesiąt do dwudziestu dziewięciu tutaj na nowohuckim torze dla Wandy Realbud i w Łodzi również zwycięstwo ośmioma punktami czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden. I prowadzący w rankingu sędziów pięćdziesięcioletni Jerzy Kaczmarek z Poznania zakończy te zawody, bo ostatni piętnasty wyścig, a zatem drugi z nominowanych, kończy to spotkanie. Wygrywa oczywiście Waldemar Szuba przed Jarosławem Łukaszewskim i Żoltanem Adorjanem. Proszę Państwa, mimo że nadciągały czarne chmury na nowohucki stadion, to jednak przy tym silnym, porywistym wietrze, no i na dachu po raz pierwszy komentując to spotkanie, dziękuję Państwu za uwagę. Wanda Realbud Kraków pokonuje J A G Speedway Łódź na nowohuckim torze pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu. Żużlowiec Wandy Realbud Kraków Romuald Janusz, po tej blisko czterotygodniowej przerwie już chyba nie zostało śladu.
No jeszcze odczuwam skutki tej kontuzji, a co do tego jeszcze doszła nam kiedyś w piątek karambol z Jarkiem Łukaszewskim na treningu. Ciężko mi dojść do siebie właśnie w tej chwili jeszcze.
Zapewne przed rozpoczęciem meczu z Jagiem Speedway Łódź nie spodziewał się pan wywalczenia dziesięciu punktów.
Nie no, liczyłem, bo dopasowałem dość dobrze sprzęt w piątek, tylko właśnie obawiałem się tej bolącej nogi, czy dam radę, czy nie dam.
A co z nogą?
No takie teraz dość poważne potłuczenie, no ale no, jak widać szło jechać.
Trener J A G Speedway Łódź Mieczysław Woźniak. Chyba nie jest pan zadowolony z tego wyniku tutaj na nowohuckim torze.
Nie, na pewno nie. Liczyłem na więcej, ale tu też dało się we znaki brak jednak Jarmolenki, który jednak tą drugą parę poprowadził, gdzie ta druga para przegrywała praktycznie po pięć jeden.
Po raz, ko-
I tutaj właśnie najwięcej była różnica punktowa.
Po raz kolejny jest pan zapewne zadowolony z postawy dwudziestoletniego Piotra Rębasa, bo to chyba jego ostatni sezon w barwach łódzkiego zespołu.
Tak, jako junior to jest ostatni rok, ale uważam, że jako senior też sobie poradzi w zawodach z seniorami.
Jacek Kalinowski, Wanda Realbud Kraków. Jest pan zadowolony z wywalczenia tych jedenastu punktów w tym meczu?
Można, można powiedzieć, że i tak, i nie, bo jedenaście punktów plus dwa bonusy, no cieszę się z, tak, z takiego osiągnięcia, no też nie, źle, źle, nie cieszę się z tego, że no, sprzętu nie ma. Nie ma sprzętu. Urwał mi się języczek, który jest wart tam no, dwa trzy złote, kurczę, na polskie nowe złote, a nie ma tego, nie ma śrubki, szóstki dłuższej, nie ma, kurczę, silnik teraz mi się rozsypał, no nie wiem na czym w Gdańsku jeździć. Kurczę, też kask, od ośmiu meczów pożyczam kask, to był dziewiąty mecz, no nie wiem, inne były obiecania od, od strony klubu, od strony sponsora. Tak samo Lech obiecał, kurczę, wie pan, kewlar nowy, nie? No i nie ma tego kewlaru, jeżdżę w skórze, można zobaczyć. Też chciałbym wyjechać w Mistrzostwach Polski, ale nie pojadę tak jak łapserdak, prawda? Chciałbym się pokazać i nie mogę.